Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Czasami jeden mały kamyczek powoduje to, że zaczyna się osuwać lawina. I podobnie jest czasami z drobnymi rzeczami, które zrobimy ze swoją stroną internetową. Czasami wystarczy zrobić jedną drobną rzecz, a to spowoduje całą lawinę rzeczy, które spowodują nagle ruch na stronie, zdobywanie klientów czy inne tego typu rzeczy, jakie z założenia ma ta strona internetowa jednak spełniać, prawda? Bo twoja strona, umówmy się, czy sklep internetowy powinny być inwestycją, a nie kosztem. Ponieważ jeżeli traktujesz stronę jako inwestycję, to oczekujesz, że będzie się ta inwestycja zwracać, prawda? Tak jak to mają do siebie różnego rodzaju inwestycje. I jeżeli tak właśnie chcesz, to czasami warto zrobić małe, drobne rzeczy. Dzisiaj będę mówił o migracji. Migracji z serwera jakiegoś u pewnego dostawcy do innego serwera o zupełnie innego dostawcy, ale za to o dużo lepszych parametrach. Dzisiaj troszkę pozanudzam o sprzęcie, ale generalnie pokażę Ci też plusy, jakie stoją za tym, aby to właśnie zrobić. No cóż, zapraszam Cię do części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi.
Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Migracja. Po co właściwie warto byłoby ją robić? No, bierz pod uwagę, że tak jak ty co jakiś czas wymieniasz telefon, tak samo to samo warto zrobić czasami ze swoją stroną internetową. Powinno się ją aktualizować. No popatrz, tak jak na przykładzie tego telefonu. Telefon aktualizowany jest kilka, może kilkanaście razy w roku, a co 2, 3, 4 lata po prostu go wymieniasz na nowy. Podobnie powinno być ze stroną internetową, jeżeli traktujesz ją jako inwestycję, bo jeżeli ma przynosić Ci klientów, czy ma przynosić Ci pracowników, nie wiem, czy coś tam, co potrzebujesz, po co ją właściwie zrobiłaś, zrobiłeś, to powinny być na niej w miarę aktualne mechanizmy, te rzeczy, które na dobrej stronie powinny się znajdować. Na dzień dzisiejszy strona też powinna być bardzo szybka. Ludzie są coraz bardziej niecierpliwi i oczekują od tego, od Twojej strony też internetowej, tego, że ona szybko się załaduje. No to cóż, pozwól, że wymienię Ci najważniejsze parametry. Punkt pierwszy przed Tobą. Punkt pierwszy to szybkość. Szybkość ładowania się strony. To możesz zmierzyć darmowym narzędziem Google Speed, którym możesz sprawdzić, jak szybko strona się ładuje. Tutaj w opisie filmu zamieszczę link do tego narzędzia, żeby można było sobie w darmowy sposób po prostu sprawdzić to, jak szybko ta strona się ładuje. Możesz to wykonać, jeżeli wejdziesz w opis filmu, będzie tam zamieszczony link do takiego narzędzia. Kolejną rzeczą, na jaką chciałbym Ci zwrócić uwagę, to jest to, że bierz pod uwagę, że w sprzęcie komputerowym dokonał się spory postęp technologiczny.
Dokonał się już kilka lat temu, ale serwer nie robi się raczej na rok. Jeżeli firma do serwerowni zakupuje serwery, to z założeniem, że będą zadziałały 5 czy 10 lat. I tak właśnie to wygląda. Więc dalej jeszcze w wielu serwerowniach są serwery z tak zwanymi dyskami talerzowymi, czyli na talerzach dysku zapisywane są informacje o tym, jak ta strona wygląda i tak dalej, prawda? I teraz te dyski talerzowe są dużo wolniejsze od dysków typu SSD, czyli takich, gdzie jest to przechowywane w ramach kości pamięci. Już tak wszedłem niepotrzebnie chyba w szczegóły techniczne, ale chcę powiedzieć Ci, że różnica potrafi być nawet pięciokrotna między dyskiem talerzowym a dyskiem SSD. Co to dla Ciebie zmienia tak naprawdę? Zmienia to diametralnie przede wszystkim właśnie prędkość ładowania się strony, a ona jest bardzo istotna. Zobacz, że w tym momencie ludzie są coraz mniej cierpliwi. Nie chcą czekać, tak jak za zamierzchłych czasów z internetu, może znasz z opowiadań dziadka albo babci, kiedy to się najpierw wybierało słynny numer 20, 21, 22, po czym łączyliśmy się z internetem, ten słynny zgrzyt modemu, no i zaczynała się ładować strona. Tragedią było, jeżeli chcieliśmy ściągnąć jakieś niegrzeczne obrazki, na przykład z internetu, czy wypracowanie dla syna, które mógłby zrobić, to czasami ten obrazek potrafi się ładować nam 5-10 minut. Ale mieliśmy cierpliwość wtedy. <laughs> Zastanawiam się, jak to było możliwe w ogóle. Na dzień dzisiejszy klikamy na takim Instagramie i chcemy już. Czy Facebooku, czy innym tam medium. Oni mają super szybkie serwery. I to samo musi dotyczyć Twojej strony. Oczywiście to nie wystarczy, że będziesz mieć szybki serwer, bo jeszcze czasami trzeba dokonać optymalizacji samych obrazków, czyli zmniejszyć ich wielkość odpowiednimi algorytmami, żeby to były obrazki, które się będą szybciej wczytywały, ale tuż pozwolisz, że zaoszczędzę Ci technicznych szczegółów. Jak chcesz takie szczegóły, chętnie o tym porozmawiam, nie ma problemu. Albo znajdziesz te szczegóły w innych materiałach, które przygotowuję. Generalnie strona ma się ładować szybko. Klikam i mam widzieć praktycznie w ciągu kilku sekund. Strona w pełni powinna być załadowana. Czy Twoja strona to potrafi?
Lepsza wydajność to punkt drugi. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że na współczesnej stronie internetowej dzieje się też mnóstwo rzeczy. Niektóre dzieją się w zależności od tego, co robi użytkownik lub kim jest użytkownik. Są nowoczesne strony internetowe, które działają na podobnej zasadzie jak social media, czyli użytkownik, jeżeli zostaje zidentyfikowany, to wyświetlane są mu inne treści niż innym użytkownikom. Na przykład, jeżeli poprzednim razem wchodziłem na stronę i interesowały mnie, nie wiem, wiertarki, no to te wiertarki będę miał przedstawione. Tutaj przykład chociażby Allegro czy inne tego typu serwisy, które profilują informacje na podstawie poprzednich wyszukań klienta. No oczywiście to dzieje się za pomocą ciasteczek, które są zapisywane na Twoim komputerze. Na tej podstawie witryna wie, co mogłoby Cię interesować i podsuwa interesujące dla Ciebie propozycje. To wszystko też musi działać. Żeby to było wydajne, musi być dobry hosting. Dlatego warto zrobić migrację na serwer i uzyskać właśnie lepsze parametry. Punkt trzeci. Coś, o czym sporo ludzi zupełnie nie myśli i nie zdaje sobie z tego sprawy. Google, tworząc ranking swoich stron, aby chciało docenić Twoją witrynę, to Twoja witryna musi szybko działać. Koniec, .pl, właściwie wszystko mamy w tym temacie. Czyli im szybsza Twoja strona, tym Google też ją bardziej docenia. To jest jeden z elementów, które Google ocenia, jeżeli robot Google wchodzi na Twoją stronę. To chyba wszystko, co mogę powiedzieć w tym temacie. Nie będę przeciągał, przejdźmy do punktu kolejnego. Nowoczesne serwery pozwalają na większą skalowalność. Dlatego migracja na nowy serwer jest tak bardzo istotna. Bierz pod uwagę, że jeżeli migrujesz stronę na nowy serwer, to te nowe serwery mają też inne zasoby bardziej rozbudowane. I tutaj przykład chociażby firmy, z którą współpracuję. Współpracuje z nią pewna bardzo znana polska influencerka i ona zwykle zwraca uwagę na coś takiego, że w momencie, kiedy ma być jakaś promocja w sklepie influencerki, nie będę podawał nazwy, nieważne, w tym momencie, to Jej zespół marketingowy kontaktuje się z usługodawcą i mówi: słuchajcie, od wtorku będziemy mieli większy ruch, ponieważ ruszamy z nową promocją. Co to oznacza dla dobrej firmy hostingowej? Oznacza to rzecz po prostu następującą. Jeżeli ma być większy ruch, to idzie człowiek, administrator do serwerowni i w danym serwerze dokłada na przykład kości RAMu czy inne tam rzeczy, zasoby są zwiększane tego serwera, podpinane są dodatkowe łącza, bo będzie większy ruch. Ruch potrafi być ogromny, no bo jeżeli jest to bardzo znana influencerka, a jest, to ruch nagle potrafi z kilku wejść skoczyć do kilkuset tysięcy wejść. A to już mało który serwer jest w stanie obsłużyć. Nie oszukujmy się, mało który serwer jest przygotowany na taki ogromny ruch na stronie. I dlatego bardzo to jest istotne, aby ten ruch został w tym wypadku uwzględniony. I żeby serwer był w stanie obsłużyć to. Więc ta skalowalność też jest bardzo ważna. Kolejny punkt, dlaczego warto dokonać migracji serwera na nowy hosting. Lepsze wsparcie i bezpieczeństwo to jest coś, co zapewnia nowoczesny hosting. Warto zmigrować swoją stronę na nowy serwer właśnie też i ze względu na to. Po pierwsze, kopię bezpieczeństwa. Po drugie, wybierając nowy hosting, na pewno szukam firmy, która daje wsparcie 24 na dobę. I tutaj warto naprawdę korzystać z tego typu firm, bo one rzeczywiście dają nam bardzo dużo. Dzięki temu, że przeniesiemy tą serwer, migrujemy naszą stronę na nowy serwer, będziemy mieli też i odpowiednie wsparcie, kopię zapasową i wiele innych rzeczy, które zapewnia nowoczesny hosting. Na koniec pozwól, że jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Pewnie zapytasz, no dobrze, a jaki hosting polecasz? Tak, konkretnie Ci taki polecę. Polecam Ci hosting w firmie lh.pl. Na dzień dzisiejszy mamy końcówkę roku 2024. Ten hosting jest jeden z lepszych w Polsce. Warto z tego skorzystać. Jeżeli chcesz rabacik, bo chcesz skorzystać, to proponuję, żebyś wpisała hasło SukcesStudio pisane razem. Dzięki temu dostaniesz rabat na usługi hostingowe w tej firmie. SukcesStudio pisane razem zapewnia Ci, o ile dobrze pamiętam, 10% rabatu. Nie dam sobie <laughs> obciąć, nie pamiętam tego do końca. W każdym razie zapraszam, skorzystaj. 10% też jest dobre, piechotą nie chodzi. Dodatkowo zamieszczę oczywiście tą informację na dole w opisie tego filmu, więc możesz też z tej informacji skorzystać. Zapraszam, nie ma najmniejszego problemu. Warto. Parę stron już przeniosłem. Efekt był naprawdę wow, więc wiem, co proponuję. A ty zrobisz, co chcesz. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w tym, aby podjąć pewne decyzje, co zrobić ze swoją stroną internetową. Jeżeli oczywiście chcesz, aby ktoś przyjrzał się temu, czy u Ciebie ma to sens, zapraszam do skorzystania z bezpłatnej konsultacji u mnie. Znajdziesz ją wchodząc na moją stronę sukcesstudio.pl. W prawym górnym rogu jest przycisk darmowa konsultacja. Skorzystaj. Możemy porozmawiać. Zrobię na szybko audyt Twojej strony. Zobaczymy, czy warto coś z nią zrobić. Jest to zupełnie bezpłatne. Nie ma najmniejszego dla mnie problemu. Jeżeli będziesz chcieć zrobić coś więcej, stwierdzasz, że jednak Twoja witryna ma za słaby ruch, że mogłaby Ci przynosić jednak więcej klientów, to ja bardzo chętnie nad tym popracuję. Wraz z moim zespołem potrafimy robić cuda. Mianowicie robimy tak strony internetowe, tak je ustawiamy, wypełniamy treściami dzięki agencji kontentowej, do tego stopnia, że strony rzeczywiście zaczynają mieć po pierwsze ruch i po drugie oczekiwany ruch potencjalnych klientów, którzy nagle zaczynają do Ciebie dzwonić i nagle zaczyna Twoja strona sprzedawać. I ta inwestycja, którą wkładasz w stronę internetową, zaczyna się wreszcie zwracać. Przestaje być ona kosztem, a zaczyna być inwestycją. I tak to właśnie powinno być. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli film Ci się podobał, poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeśli naciśniesz symbol dzwoneczka, będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to sukcesstudio.pl. Przepraszam, <laughs> kanał to jest SukcesStudio pisane razem.
Na tym kanale już jest dobrze ponad 500 filmów, a sukcesstudio.pl to moja strona internetowa, na której znajdziesz też te filmy, plus dodatkowo jeszcze znajdziesz mnóstwo artykułów. To już wszystko ładnie podzielone na blisko 20 poszczególnych kategorii, więc łatwo znaleźć poszczególne artykuły, warto znaleźć poszczególne informacje, które na pewno pomogą Ci w Twoich działaniach marketingowych, sprzedażowych czy na innych obszarach biznesu, którymi po prostu się interesuję. Zapraszam Cię do zajrzenia na tą stronę, bo na pewno warto. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem pokazać w tym filmie. Bardzo dziękuję. Zapraszam do kolejnych. Przypominam o narzędziu do sprawdzania stron na samym dole wpisanym oraz o tym kodzie rabatowym, jeżeli chcesz przenieść swoją stronę. Oczywiście, jeżeli chcesz, chętnie Ci pomogę w tym, więc też nie przejmuj się. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.